Można śmiało powiedzieć, że drużyna Bogdana Jóźwiaka idzie za ciosem. W minioną sobotę rozegrany został mecz trzeciej kolejki trzeciej ligi. GKS Bełchatów podejmował na Stadionie Miejskim Konkordię Elbląg. Warto przypomnieć, że bełchatowianie wygrali dwa pierwsze spotkania 1-0 z Pelikanem Łowicz oraz 2-1 z Bronią Radom i jako jedna z czterech drużyn na 18 zespołów mogła pochwalić się kompletem punktów po dwóch seriach gier. Sobotnie popołudnie ponownie okazało się szczęśliwe dla brunatnych, a wszystko za sprawą Łukasza Wrońskiego, który w 28 minucie meczu oddał celny strzał na bramkę rywala. Sytuacji w drugiej połowie spotkania nie brakowało, zabrakło jednak efektownego wykończenia i tym samym brunatni zakończyli spotkanie wynikiem 1-0. Warto dodać, że to trzecia wygrana w tym sezonie. Kolejna walka o punkty już w najbliższą środę. GKS zmierzy się na wyjeździe z Mławianką Mława.